Pytanie o Denisa Urubkę, który na tej wyprawie na K dwa najpierw pomógł bardzo mocno w ratowaniu życia Elisabeth Revol na, na Nanga Parbat, a później podjął decyzję o przeprowadzeniu samotnego ataku szczytowego, próbie ataku szczytowego na K dwa bez waszej wiedzy, bez waszej zgody. Czy to było duże zaskoczenie, kiedy dostaliście informację o tym, że ruszył na szczyt sam?
Mnie osobiście w tamtym momencie wyprawy już to nie zaskoczyło, dlatego że już wcześniej Denis dawał sygnały takiej niesubordynacji i jak gdyby działania na własną rękę. Jeden z dziennikarzy, który do nas przyleciał z telewizji publicznej, powiedział mi, że Denis już na lotnisku przed wylotem powiedział, że jak wejdzie na szczyt, to będzie jego sukces, a nie wyprawy, czyli było widać, że on działa bardzo jak gdyby, no może nie do jednej bramki będzie grał. Natomiast ja i część ludzi w bazie w tym momencie, jak Denis samotnie poszedł rzekomo w kierunku szczytu, nie odbierało tego jako atak szczytowy, chociaż on tak światu ogłosił, tylko odbieraliśmy to, zaraz wytłumaczę dlaczego, odbieraliśmy to jako wyjście po to, żeby pozbierać swoje rzeczy, które były gdzieś tam rozmieszczone w poszczególnych obozach i żeby je znieść po prostu swój dobytek i wrócić do domu. Natomiast światu ogłosił, że idzie na szczyt. To było kuriozalne, dlatego że wtedy pogody nie było, żeby iść na szczyt, więc, więc coś tu się nie klei. Tam, no, w trakcie wyprawy Denis wielokrotnie się wypowiadał niezbyt pochlebnie o, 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 o polskiej części uczestników wyprawy. Jak Krzysztof go zapytał, dlaczego to robi, to powiedział, że dla rozgłosu. Szczerze powiedział. Wobec,
Byliście na niego źli, tak po ludzku, w momencie, kiedy przyszła ta informacja?
szczerze powiedziawszy, ja nie byłem zły, dlatego że, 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 że Denis już tak się wyobcował, że trudno już było dla niego, było, było wiadomo, że on już nie, nie działa z zespołem i chce wracać.
A z czego to wynika? To są jakieś różnice kulturowe po prostu?
Wydaje mi się, że różnice kulturowe, tak. Tu trzeba pamiętać, że Denis był, e, przez parę lat pracował w armii e, Kazachstanu, gdzie był chorążym i szkolił drużyny e, tam chodzące po górach. E, Więc on jak gdyby nie jest przyzwyczajony do tego, że ktoś coś mu mówi, ponieważ to on był zawsze dowódcą drużyny, prawda? Były takie zdarzenia, że, że miał pretensje do nas o rzeczy, które nie miały miejsca, jak na przykład zamknięty namiot, niezamknięty namiot, przepraszam, gdzie to opisał na swym blogu.
To była nieprawda, bo myśmy przeprowadzili jak gdyby śledztwo i, i wiedzieliśmy dokładnie, kto w tym namiocie spał. Okazało się, że to było zamknięte. Miał pretensje o rzeczy, które były po prostu śmieszne, jak nieumyta masz, menażka i takie rzeczy. Takie rzeczy w dużym na, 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 na nagromadzeniu siłą rzeczy muszą prowadzić do jakichś konfliktów. W pewnym momencie no, Denis stwierdził, że, że, że musi jechać do domu.
Stwierdził tak także dlatego, że uważał, że zima kończy się w Karakorum wraz z końcem lutego, a nie dwudziestego marca, tak jak uznaje się na całym świecie koniec zimy astronomicznej. Czy on wam już wcześniej komunikował, że jeżeli do końca lutego nie zdobędziecie szczytu razem z nim, to, to będzie chciał opuścić wyprawę?
Nie, na, na wyprawie tego nie komunikował, natomiast rzeczywiście te jego opinie o tym, kiedy się kończy tam zima w tamtej części świata, gdzieś się pojawiały. Ja już nie pamiętam, ale chyba dwa lata wcześniej w magazy- jednym z magazynów górskich ukazał się artykuł taki, w którym Denis rzeczywiście jakieś takie tezy stawiał. No z tego, co ja wiem, z tego, co rozmawiałem z meteorologami, no nie ma to potwierdzenia. On w bazie, w rozmowach twierdził, że wszyscy tak uważają, że przecież Kukuczka tak uważał, Zawada i tak dalej. No Krzysiek Wielicki tego nie potwierdził, żeby Kukuczka, Zawada i tak dalej to tak potwierdzali, więc są pewne rzeczy, które on sobie dopowiada. Ja w Askole, czyli w pierwszej wiosce, z której startuje karawana, czy się kończy karawana na powrocie, gdy wracaliśmy w marcu, zapytałem nauczyciela lokalnej szkoły, kiedy się u nich w tej wiosce zima kończy. No, odpowiedział mi tak jak u nas, w drugiej połowie marca, także...
Czyli on y, waszego wejścia na Gasherbrum zimowego, które odbyło się w marcu razem z Adamem Bieleckim, jak rozumiem, nie uznaje.
Tak, nie uznaję. Osobiście mam do tego dość luźny stosunek, natomiast wydaje mi się, jak się zastanawiam nad tym, dlaczego, to znaczenie tu może mieć to, że Denis jest zawodowym alpinistą. I w momencie, jak się odrzuci kilka polskich wejść zimowych na te ośmiotysięczniki, a wiadomo, że Denis się również specjalizuje w wejściach zimowych, no, jeździ w te góry zimą, no to jak gdyby wydłuża mu to pole tutaj do, do, do swojej aktywności, do swojej działalności.
To ja przytoczę jeszcze tylko słowa Simone Moro, który wypowiedział się na ten temat, a jak wiadomo wspinali się również z Denisem w Himalajach. To, czego nie mogę zaakceptować, to deklaracja Denisa dotycząca zimy. On podważał zimowe wejścia Polaków na Broad Peak i Gasherbrum pierwszy. To brak szacunku dla tych, którzy dali mu polskie obywatelstwo. Do tego został zaproszony do wyprawy na K dwa i opłacono jego pobyt na wyprawie. Astronomiczna zima zaczyna się dwudziestego pierwszego grudnia i kończy dwudziestego marca. Cały świat szanuje tę definicję. Podważanie marcowych wejść jako zimowe jest bardzo głupie. Jak się odniesiesz do tych słów Simone?
Powiem tak, że zaobserwowaliśmy, że Marzec jest bardziej śnieżny na przykład niż styczeń. Chociaż rzeczywiście średnia temperatura może być dwa, trzy stopnie, cztery, może wyższa, ale czy to ma znaczenie, to cztery stopnie? E, tutaj bym się zastanawiał. Jeżeli Denis uważa, że rzeczywiście w marcu jest łatwiej, no to powinien podać jakieś liczby. No, jakieś, wydaje mi się, że nauka tutaj to, to ściśle rozstrzyga, kiedy się kończy w tym obszarze zima kalendarzowa. Natomiast póki co no, skłaniałbym się tu ku słowom Simone. No rzeczywiście tutaj jak gdyby wydaje mi się, że to są, były różnice kulturowe, że on tego nie czuł, że, że, że dostał polskie obywatelstwo, że został zaproszony. On przecież nie pracował na, na rzecz tej wyprawy, a byli ludzie, którzy pracowali trzy lata, żeby ta wyprawa się odbyła. Jak gdyby w ogóle tego nie docenił.
Co jeszcze chciałbyś osiągnąć w górach?
Ja wspinam się może nie, nie konkretnie dla osiągnięć, bo one nawet może są gdzieś z tyłu głowy, jak się siedzi w domu i planuje. Natomiast jak się już jedzie w te góry, to tak jak teraz z Andrzejem byliśmy, myśmy nie myśleli o tym, że, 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 że dokonamy czegoś niesamowitego, tylko chcieliśmy, żeby Andrzej zjechał na nartach. Bardziej tutaj jest jak gdyby działanie i to działanie mnie, mnie fascynuje w górach.
Konkretny sportowy cel.
Tak, konkretnie sportowy cel, realizację tego trudnego celu, to, to, to mnie fascynuje, więc, więc wtedy się nie myśli o tym, że coś się robi nie wiadomo jakiego i niesamowitego.
Czy myślicie konkretnie bardzo zadaniowo?
Tak, zadaniowo i w górach mnie fascynują ludzie, bo jednak to, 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 to samemu bym się nie wspinał, prawda? Lubię jeździć z przyjaciółmi. Jest to niesamowita podpora, bo jeżeli ja czegoś nie potrafię przejść jakiegoś odcinka, czy po prostu najzwyklej w świecie się boję, czy mam jakieś obawy, to zawsze mam partnera i, i wtedy, wtedy na niego patrzę i mówię, o kurde, dał radę, to może ja dam radę, prawda? Więc to jest takie działanie troszeczkę jak na polu bitwy, takie kurde, no bardzo, bardzo powiązane, no jest gdzieś ta, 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 ta lina i, i to mnie fascynuje w górach.
No to jak najwięcej fascynacji życzę w takim razie w kolejnych górskich akcjach. Moim rozmówcą w programie Sektor Gości był dzisiaj Janusz Gołąb.
Dziękuję. Dziękuję.